Dzień dobry kochane, dziś odpowiem na pytanie, czy zimą można stosować krem nawilżający. Pytałyście już niejednokrotnie z obawą taką, że przy, czy przypadkiem ten krem nawilżający nie zamarznie nam na skórze, jak wyjdziemy na zewnątrz, w związku z tym, czy ta skóra nie ulegnie podrażnieniu, przesuszeniu. Od razu mówię tak, bez obaw. Nie ma fizycznej możliwości, żeby krem Wam zamarznął na skórze, nawet jeżeli będzie to srogi mróz. A to dlatego, że przede wszystkim nasza skóra ma około trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, więc nie ma fizycznej możliwości, żeby w takiej temperaturze woda nam na powierzchni skóry zamarzała. Po drugie, woda tuż po nałożeniu takiego kremu nawilżającego odparowuje w przeciągu gdzieś około minuty, więc gdy wychodzicie na zewnątrz, to już tej wody dawno nie ma. Po co w takim razie w składzie woda? Jak pewnie niejednokrotnie zauważyłyście, woda jest jako pierwszy składnik w pełnym składzie danego kosmetyku. Po co? Woda jest po to, aby rozpuścić w niej substancje nawilżające w postaci witamin takich jak chociażby witamina B trzy, witamina B pięć, witamina C czy ekstrakty roślinne. To nie woda nawilża, a właśnie te substancje nawilżające. Ona jest jako rozpuszczalnik i jako nośnik tych substancji. Ona pomaga im wchłonąć się do Waszej skóry, ale to nie woda działa nawilżająco. Także tutaj do lamusa należy włożyć takie rzeczy, że to woda jest tym, y, składnikiem nawilżającym. Bo tak jak wspomniałam, to nie ona nawilża, to nie ona jest głównym składnikiem właśnie, który sprawi, że ta skóra będzie zabezpieczona. Także nie ma absolutnie tutaj wątpliwości, że cokolwiek się ze skórą będzie działo. I zimą jak najbardziej możemy stosować kremy nawilżające, natomiast jeżeli masz skórę bardziej skłonną do przesuszeń, wtedy zachęcam, aby oprócz takich składników nawilżających znalazły się w kremie jeszcze składniki bardziej odżywcze, takie okalające skórę w postaci albo ceramidów, albo olejów roślinnych, bądź w postaci chociażby witaminy A, E czy F. Wtedy taki krem o, w postaci właśnie takiej bardziej odżywczej, półtłustej zabezpieczy też tę skórę nam bardziej przed mrozem czy wiatrem. Natomiast jeżeli Twoja skóra jest bardziej skłonna do przetłuszczania się i nie będzie dobrze tolerowała takich cięższych kremów, to jak najbardziej śmiało możesz zastosować nawet lekki krem nawilżający bez obaw, że ta skóra ulegnie przesuszeniu. Więc jak najbardziej zdecydowanie odpowiadam na pytanie, że tak, można zimą stosować krem nawilżający. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.